Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić wysokiej jakości logo Audi w grze Car Parking Multiplayer. A więc zapraszam do oglądania. Logo Audi jest bardzo proste do zrobienia, potrzebujemy tylko jednego elementu tak właściwie. Uruchamiamy edytor malowań i dodajemy tekst. Ze znaków specjalnych z waszej klawiatury wpisujemy dwa pierścienie, a ich kolor zmieniamy na srebrny. Kod koloru po lewej stronie oraz w opisie filmu. Nasze pierścienie skalujemy i obracamy. Czcionka będzie pogrubiona. Kopiujemy i drugą część ustawiamy, aby powstało logo Audi. Nic trudnego, najprostsze logo, jakie możecie zrobić. Aby było bardziej realistyczne, dodajmy cień. Skopiujmy dowolny element i zmienimy jego kolor na ciemniejszy srebrny. Kod koloru po lewej. Kopiujecie i robicie to samo, co przed chwilą. Czyli przesuwamy, aby utworzyć logo Audi. Teraz za pomocą narzędzia zaznaczania zaznaczmy te ciemniejsze warstwy. Przenieśmy na logo, dodajmy warstwę niżej i dopasujmy, aby był taki efekt cienia. To wszystko. Teraz wystarczy zaznaczyć wszystkie elementy naszego logo, odpowiednio przeskalować i umieścić w odpowiednim miejscu. Skopiować warstwy i przenieść na tył samochodu. Mamy logo, ale nie mamy modelu, więc dodajemy literę A, bo to jest model A pięć. Po ustawieniu litery kopiujemy ją i dodajemy na linii cień. Już wiecie, jak to się robi. Ciemniejszy odcień, warstwa wstecz, lekkie przesunięcie i tyle. Oczywiście przesuwamy pod lewy reflektor. Teraz kopiujemy dowolną warstwę i wpisujemy teraz zamiast A piątkę. Czcionkę cyfry zmieniamy na Terminator Real N F I, czyli ta czcionka na samym dole. Skalę cyfry zmniejszamy i dodajemy obok literę A. Kopiujecie, zmieniacie kolor i tworzycie cień dla piątki. Jeżeli nasz model jest trochę za duży, możemy go zmniejszyć. No i gotowe. Oczywiście logo Audi nie tylko jest srebrne, ale i czarne. To już możecie sobie wybrać kolor, jaki Wam odpowiada. A teraz zapraszam Was na króciutką prezentację, w której pokażę Wam, jak to logo prezentuje się na innych modelach. A więc zapraszam do oglądania.
A więc w tym poradniku to by było na tyle, więc jeżeli ten poradnik okazał Wam się być pomocny, to nie zapomnijcie co i cześć!